W połowie naszej pielgrzymkowej drogi przychodzi nam stanąć do wieczornego apelu. Chcemy w sposób szczególny ten czwartkowy wieczór przyjrzeć się temu, jak wygląda to nasze pielgrzymowanie. Wieczór to dobry moment, aby czynić podsumowania tego, co danego dnia się wydarzyło. Taki swoisty rachunek sumienia z tego, jakim byłem pielgrzymem, jak wypełniałem swoje obowiązki, jakim byłem człowiekiem dla drugiego człowieka.
Pielgrzymka to piękny czas. I jak ten czas wykorzystuję? Czy jest to dla mnie pewnego rodzaju dobro, okazja do służenia? Warto zadawać sobie pytania o nasze pielgrzymowanie, bo to, że jesteśmy na pielgrzymce, powinno także rodzić owoce tego, co będzie, kiedy dotrzemy już do tronu Matki. I czyniąc wieczorny rachunek sumienia, pytajmy się Pana Jezusa, jakim jestem pielgrzymem. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana. Zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce. Odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, że Syn Człowieczy zmartwychwstanie.
Panie, dobrze, że tu jesteśmy, chciałoby się powiedzieć, doświadczając wielkiej gościnności tutaj w Wierzbicy Dolnej czy w Wierzbicy Górnej. Ogromna wdzięczność, która przemawiała przez Piotra będącego na górze Tabor, dziś przemawia wobec nas, będących w służbach, będących w pielgrzymce. Bo choć tak naprawdę nikt nie musiałby nas gościć, przyjmować, w jakimś stopniu okazywać nam miłość, to jednak doświadczamy jej chociażby tutaj, będąc dzisiaj, chociażby przez to, że otrzymaliśmy posiłek, miejsce, gdzie możemy przenocować, dobre słowo, które dostajemy od gospodarzy. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. I w chwili ciszy wyraźmy naszą wdzięczność Panu Jezusowi za to, czego doświadczamy tak indywidualnie na pieszej pielgrzymce na Jasną Górę.
W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięży. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie Jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięży. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięży. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięży. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięży. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Zbierzmy wszystkie nasze dziękczynienia i prośby i w dziesiątce różańca módlmy się wspólnie. Może dziś w sposób szczególny podziękujmy za mieszkańców Wierzbicy Dolnej, której, których Pan Bóg stawia dziś na naszej drodze. Za panią sołtys, za wszystkie osoby, które dziś nas gościły. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy,
zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej
potrzebują Twojego miłosierdzia.
W łączności z Jasną Górą i pielgrzymami duchowymi śpiewajmy apel jasnogórski.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, już jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi, już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas.
Zanim udzielę Bożego Błogosławieństwa, to mamy za co dziękować. I myślę, że każdy z nas dziękuje dziś za to, że może być na pielgrzymce, że może być tutaj w Wierzbicy Dolnej. Tego też w sposób szczególny w imieniu głównego przewodnika, wszystkich organizatorów pierwszej pielgrzymki dziękujemy mieszkańcom Wierzbicy Dolnej, dziękujemy pani sołtys za ugoszczenie nas i chcemy także i wasze intencje zanieść na Jasną Górę, pamiętać o, o was tam, gdzie zmierzamy, czyli u naszej Matki. Dziękuję także za wspólną modlitwę podczas apelu. Dziękuję za dzisiejszą służbę podczas pielgrzymki. Zapłać Karolowi za granie na tym apelu. Życzę wszystkim dobrej nocy i na ten czas niech nam Pan Jezus błogosławi. Pan z wami!
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech Dzięki. Zapada zmrok, już światło kołysany. Znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym wsiom ukołysanym miasto, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Uśpionym wsiom ukołysanym miasto, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasną raz ostatni, Panienko, szczęśliwą dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysanie. Odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, Piastunko moich najpiękniejszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, Piastunko moich najpiękniejszych snów. Nad Ojcem Świętym czuwaj nieustannie, bo On w Twe ręce złożył ufność swą. I Jemu też tam chętna Watykanie, Panienko, daj szczęśliwą dobrą noc. I Jemu też tam chętna Watykanie, Panienko, daj szczęśliwą dobrą noc.